Sam się zbadaj test na owulację to szybki test do jakościowego wykrywania hormonu odpowiedzialnego za owulację w moczu. W opakowaniu znajdziemy pięć kasetek testowych oraz instrukcję obsługi. Kiedy należy rozpocząć wykonywanie testu? W pierwszej kolejności należy określić długość cyklu menstruacyjnego, którą jest liczba dni od pierwszego dnia miesiączki do ostatniego dnia przed jej początkiem. Następnie należy określić liczbę dni przesunięcia po miesiączce do rozpoczęcia wykonywania testów. W ramach przykładu uznajmy, że nasz cykl trwał dwadzieścia osiem dni, a ostatnia miesiączka rozpoczęła się trzeciego dnia miesiąca. Mając te informacje i znając liczbę dni przesunięcia, która wynosi jedenaście, powinniśmy zacząć pobieranie i badanie próbek trzynastego dnia miesiąca. Przejdźmy do wykonania testu. Wyjmij test z torebki foliowej i zdejmij z niego fioletową zatyczkę. Następnie wykonaj test na jeden z dwóch sposobów. Pierwszym jest oddanie moczu bezpośrednio na odsłoniętą końcówkę przez co najmniej piętnaście sekund. Drugim jest zanurzenie końcówki w próbce moczu oddanego do czystego i suchego pojemnika również przez piętnaście sekund. Po wykonaniu tej czynności nałóż zatyczkę z powrotem na test. Odczekaj trzy minuty. Jeżeli w polu kontrolnym C oraz w polu kontrolnym T pojawi się linia, wynik jest dodatni. Jeżeli linia pojawi się wyłącznie w polu kontrolnym C lub pojawi się ona również w polu kontrolnym T, lecz jest ona niewyraźna, wynik jest ujemny. Jeżeli linia pojawi się wyłącznie w polu kontrolnym T lub nie pojawi się wcale, wynik jest nieważny. Jest to wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją lub etykietą.